Witam Państwa w kolejnym tygodniu z wiadomościami z serwisu wielkie budowanie kropka p l. No jak widać, zmienia nam się trochę optyka spojrzenia na, y, gosp-, na naszą gospodarkę. Y, już nie jesteśmy tym krajem, w którym spada mocno inflacja, w którym coraz tańsze są kredyty i najniższe ceny paliw w Europie. Teraz jest troszeczkę już inaczej. Koszt kredytów, no, przynajmniej się zatrzyma za chwilę. Ceny paliw rosną dosłownie z dnia na dzień. No i jak widać, wcale ta gospodarka nie idzie w takim kierunku, w jakim nam zapowiadano przed wyborami. Wobec tego za chwilę pojawi się znowuż pewne wyczekiwanie. To wyczekiwanie widzimy już, jeśli chodzi o budowy domów prywatnych. I, i to będzie dzisiejszy nasz taki główny temat. Natomiast jeżeli chodzi o rynek wtórny, tutaj dużo się dzieje, dlatego że te kredyty hipoteczne pozwalają na zakup mieszkań takich trzydziesto-czterdziestometrowych. Jeżeli ktoś chce nieco większe, no to wtedy szuka, yy, takiego mieszkania na rynku wtórnym i tam jest największy ruch. Yy, z jednej strony dlatego, że, yy, koszty budowy, koszty nowych mieszkań u deweloperów są bardzo wysokie cały czas. One także rosną z tego powodu, że jest większy popyt. A druga sprawa, ta podaż tych nowych mieszkań jest ciągle mała. No i deweloperzy tym bardziej będą w tej chwili wyczekiwać, co się dalej wydarzy i tych inwestycji, y, nowych mieszkań wcale dużo w tym roku już nie będzie. Myślę, że jak się okaże, jaki jest nowy plan na budownictwo, a budownictwo mamy tutaj tak centralnie sterowane już od wielu, wielu lat. Tutaj decyzje polityczne decydują o tym, co się będzie, co się będzie na tym rynku dalej działo. Yy, więc jeżeli będzie wsparcie, to rynek budowlany nam się znowuż odbuduje. Ludzie znowuż zaczną budować domy, bu-, yy, kupować mieszkania. Jeżeli, yy, nie będzie tego wsparcia, no to tych inwestycji po prostu będzie mniej. Aczkolwiek przy tym stanie, yy, potencjału firm budowlanych, potencjału i kadrowego, i, i, i wielkości firm, ilości tych firm, no to niestety każde zbyt duże wsparcie powoduje zbyt szybki wzrost cen i tutaj trzeba się z tym liczyć. Tu już widać po niewielkim ruchu, który nastąpił na przełomie od lipca do, do września z ruchu inwestycyjnym, już to spowodowało, że ceny zaczynały szybciej rosnąć, zwłaszcza w usługach. No jeśli chodzi o materiały budowlane, nie, tutaj ceny się stabilizowały, ale weźcie Państwo pod uwagę, że w ubiegłym roku te ceny rosły w gigantyczny sposób i nie wszystkie już wróciły do, do starych poziomów, raczej rzadko one wróciły do starych poziomów i w tej chwili no, z trudem są stabilne, natomiast ceny usług no, cały czas rosną. Zapraszam Państwa na materiał o tym, co się dzieje w tej chwili na rynku budowy domów. A nasz przegląd tego, co dzieje się na rynku budowy domów prywatnych, rozpoczynamy od danych Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego. Te dane zostały opublikowane w październiku. To jest ruch budowlany w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tu jest dosyć sporo liczb, ale najbardziej interesuje nas wykres, który został sporządzony przez Get Home na podstawie danych właśnie Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego. Tu z tych danych widać wyraźnie, że budownictwo jednorodzinne, yy, te pozwolenia są gdzieś na poziomie nieco większym niż w dwa tysiące szesnastym roku, ale też musimy wiedzieć, że tutaj jest też sporo zgłoszeń budowlanych, czyli budynków na zgłoszenie, więc ta, ta liczba jest troszeczkę inna niż ta, która była w dwa tysiące szesnastym roku. No ale wynika z tego, że dużo budów będzie się rozciągało w czasie, w latach, dlatego że część ludzi buduje domy prywatne systemem gospodarczym, nie zgłasza ich do firm budowlanych. Wychodzi z założenia, że tak będzie taniej i prawdopodobnie tak jest, tylko trzeba poświęcić temu znacznie więcej czasu. Ale nie to jest istotne. Istotne jest to, że firma budowlana zbuduje taki dom w ciągu niecałego roku i to taki pełny, czyli, czyli już nawet wykończony. Natomiast z takim systemem gospodarczym ludzie potrafią budować taki dom pięć sześć lat, no i nawet dłużej. Wobec tego te gotowe domy powstaną znacznie później i nie będzie z nich takich zamówień do firm budowlanych jak z gotowych, powstałych już domów. Stąd ta nasza liczba zamawianych domów jest znacznie niższa niż te, niż te pozwolenia na budowy. Według nas domów takich gotowych, a zakładamy, że ten gotowy dom to jest przynajmniej stan surowy zamknięty, bo takie dane rejestrujemy, to jest, to wygląda gorzej niż w dwa tysiące trzynastym roku. Więc te liczby są no, fatalne. Oczywiście, że w tej chwili bardzo dużo osób korzysta z kredytu. Nie wykluczamy, że na kredyty hipoteczne w tej chwili jest bardzo duży popyt, ale nie wykluczamy, że jakaś część być może z tych kredytów dotyczy też domów prywatnych. Chociaż z tego, co się zorientowaliśmy, to gro tych kredytów dotyczy rynku wtórnego, rynku w budownictwie wielorodzinnym, czyli są to mieszkania. To nie są domy prywatne, a więc stąd też widać, że jest no, dość spory popyt, jeśli chodzi o branżę wykończeniową, bo ta branża zyskała na takim układzie na rynku budowlanym. Natomiast wszystkie branże ciężkie niestety nie. I w ten sposób zmierzamy do naszego wykresu przedstawiającego zamówienia na domy prywatne w naszych firmach w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ten wykres przedstawialiśmy Państwu już we wrześniu, ale jeszcze napływają do nas różne dane od firm. Wobec tego pewne rzeczy są jeszcze na te wykresy nakładane. No ale wygląda to w ten sposób. Zacznijmy od stycznia. W styczniu, styczeń, luty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jeszcze było przed wybuchem wojny na Ukrainie. Tych zamówień na domy prywatne było bardzo dużo. Nagle nastąpił spadek w marcu i teraz wracamy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W marcu jakby te dane się nieco wyrównały, ale proszę popatrzeć, jaka jest strata, a to jest sezon na budowy domów prywatnych, styczeń, luty, jaką tutaj mamy stratę w stosunku do ubiegłego roku. No i później już od marca te krzywe gdzieś tam są blisko.
ale nadal te zamówienia na domy prywatne są niższe niż były w ubiegłym roku. Zupełnie niskie są w lipcu. Tutaj mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim taką górkę, ponieważ ci, którzy już byli gotowi do budowy domów, wyczekiwali, jak zobaczyli, że sytuacja jest w miarę unormowana, czyli ten konflikt się nie rozciąga na, na, na kolejne kraje, no to prawdopodobnie przystąpili do budowy. To jest taka górka w lipcu, później już był następny spadek. I wracając do dwudziestego trzeciego roku, lipiec, sierpień, wrzesień, tu byliśmy nawet zadowoleni, bo się okazało, że te zamówienia na domy prywatne już nie spadają i wydawało się, że to już jest, można <laughs> powiedzieć, największe dno, jakie mogliśmy osiągnąć. A się okazuje, że w październiku to dno mogło być jeszcze większe. Tu naprawdę mocny spadek. Zamówień było niewiele na kilkaset firm budowlanych, które tylko specjalizują się w domy prywat-, w budowach domów prywatnych. No tutaj spadek był wręcz katastrofalny. Tym bardziej, że jak widać dalej na wykresie pokazującym rok dwa tysiące dwudziesty drugi, no listopad jeszcze może być z takim niskim poziomem zamówień. W grudniu już jest różnie i teraz wracam do, do tej akcji kredytowej, bo kredytów hipotecznych w tej chwili naprawdę zaciąga się bardzo dużo. Jest wręcz taki spory skok i to nie tylko bezpiecznego kredytu dwa procent, ale też innych kredytów. Natomiast one są na takie kwoty, no z tego co wiemy, trafia to głównie na rynek wtórny i na zakup mieszkań w budownictwie wielorodzinnym. Te pieniądze nie trafiają na budowy domów prywatnych. Na pewno jakaś część tak, natomiast z naszych wykresów widać, że, że jest to niewielka część, można powiedzieć nawet znikoma. No i teraz pytanie, co będzie się działo pod koniec grudnia, kiedy to zaczyna się sezon na budowy domów prywatnych. Czy do tego czasu rząd będzie miał jakiś pomysł na wsparcie budownictwa prywatnego, czy nie. Nie wiadomo też, w jakim kierunku pójdzie mieszkaniówka, więc myślę, że też to jest powód takiego wyczekiwania, jakie będą pomysły nowego rządu. Z ostatnich godzin informacja o tym, że stopy procentowe utrzymane zostały na tym samym poziomie przez Radę Polityki Pieniężnej. Wobec tego no, nie wiadomo też, jaki będzie dalszy koszt kredytów. Z tego co wiemy, te kredyty jednak troszeczkę będą mniej kosztować, ale już dalsze zmiany są pod znakiem zapytania. No to musimy, tu musimy poczekać. Natomiast nie wygląda to na tyle dobrze, żeby te zamówienia na domy prywatne miały w nowym sezonie, grud-, koniec grudnia, załóżmy styczeń, luty, marzec, jakoś wzrosnąć. Być może czeka nas taki sam poziom jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli tak jak widać tutaj na wykresie. Jakaś niewielka górka przed wiosną, no i potem będziemy czekać, co się dalej będzie działo z kredytami, czy te kredyty będą mm, tańsze, bo myślę, że tutaj jest klucz do wzrostu y, inwestycji w domy prywatne. Mm, no i też kwestia kosztów, czyli czy, czy zatrzymają się koszty materiałów budowlanych i usług, czy nie. Już widać, że z usługami jest duży problem. Ceny usług budowlanych jakoś nie mogą się ustabilizować. Ten wzrost jest w miarę regularny i z tego co widzimy, styczeń przyniesie kolejny wzrost płac minimalnych, a więc też wzrost kosztów pracy i nie sądzę, żeby firmy usługowe nie podniosły cen. Z rozmów z producentami i handlowcami też słyszymy, że od nowego roku ceny jednak muszą wzrosnąć. Wobec tego mm, ten stabilny poziom cen materiałów, który mamy w tej chwili yy, i w miarę niewielki wzrost cen usług prawdopodobnie potrwa do końca roku. Później no raczej czeka nas kolejny wzrost cen i tak jak mówię, nie sądzę, żeby były te zamówienia na domy prywatne jakoś specjalnie wzrosły, przynajmniej w pierwszym półroczu przyszłego roku, ale jeszcze chcę powiedzieć, że ten niski poziom zamówień na domy prywatne przełoży się na niski poziom zamówień, jeśli chodzi o usługi ciężkie budowlane, bo wykończeniówka, no widać, korzysta na tym, co dzieje się w tej chwili na rynku nieruchomości, na rynku inwestycji z drugiej ręki. Tu jednak jakieś prace wykończeniowe się toczą i ten wzrost jest widoczny. Branża wykończeniowa praktycznie za już drugi miesiąc ma ponad dwadzieścia procent rynku wszystkich usług budowlanych i w listopadzie nie jest wykluczone, że będzie to samo. To tyle na dzisiaj. W przyszłym tygodniu już podamy pierwsze informacje z rynku budowlanego, pierwsze wiadomości, co na tym rynku się dzieje. Już mniej więcej wiadomo, rynek po, po, tej, po tych listopadowym święcie, właściwie całym tygodniu świąt, bo tak to można nazwać, on bardzo powoli rośnie, ale rośnie i będzie się prawdopodobnie z każdym tygodniem poprawiał. Natomiast jest to zawsze trudne wyjście, tak jest co roku po listopadowych świętach. Nim inwestorzy zaczną zamawiać usługi, to zawsze trwa i ten rynek budowlany rozkręca się bardzo powoli. Dobrze, że w tym roku jedenastego listopada przypada w weekend. Właściwie miejmy nadzieję, że on, że, że nie rozbije tak yy, tych propozycji inwestorskich, bo w ubiegłym roku mieliśmy właściwie dwa tygodnie świąt i to yy, ten słaby już rynek budowlany jeszcze bardziej pogrążyło, dlatego listopad był takim dużym spadkiem inwestycji budowlanych. W tym roku no, tak nie będzie, ale też nie oczekujemy, że to będzie jakiś, jakaś poprawa. Myślę, że dobrze będzie, jeżeli utrzymamy taki poziom inwestycji, jak mieliśmy w październiku. Zapraszam więc Państwa już na wiadomości w przyszłym tygodniu. Powiemy, co na tym rynku budowlanym dzieje się w listopadzie.